Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj spojrzymy sobie na kolejną rzecz, a będą to tego typu okulary. A omawiany przez nas dzisiaj produkt to okulary marki Lozano. Jest to dokładnie model L Z sto trzy A, które zostały przeze mnie zakupione na dzień dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku na portalu Allegro w promocyjnej cenie, bo w cenie stu dwudziestu dziewięciu złotych, nie licząc kosztów przesyłki. Normalna cena regularna wynosi dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Okulary Lozano L Z sto trzy A zostały e, wykonane e, z grillamidu T R dziewięćdziesiąt, e, czyli po prostu wysokiej jakości e, odmiany nylonu, który jest wyjątkowo odporny na rozciąganie i wyginanie. Okulary te też są odporne na uderzenia. E, oczywiście w zestawie otrzymujemy same tutaj okulary. Otrzymujemy też e, soczewki. Tak, bo możemy te soczewki sobie tutaj e, wymieniać. Później postaramy się to zrobić. Otrzymujemy też tutaj taki fajny woreczek z napisem Lozano. Lozano! Lozano Macarono! I jeszcze tutaj tego typu ściereczkę również z napisem Lozano. Soczewki tutaj e, oczywiście posiadają e, filtr U V czterysta, który blokuje wszystkie trzy zakresy promieniowania ultrafioletowego U V A, U V B i U V C. E, te akurat nadają się do jazdy nocnej, ponieważ też w jakimś stopniu e, rozjaśniają nam e, widoczny obraz. Jeśli chodzi tutaj o wymiary tych okularów, to szerokość między zawiasami wynosi dwanaście i dziewięć dziesiątych centymetra, wysokość razem z oprawą cztery i cztery dziesiąte centymetra, a długość zausznika dwanaście i siedem dziesiątych centymetra. Na wielkie uznanie według mnie zasługuje fakt, iż na okulary tej właśnie oto marki, czyli Lozano, otrzymujemy, uwaga, aż pięć lat gwarancji. Jest to bardzo rzadko spotykane. Tutaj możemy zauważyć z boku model oznaczony L Z sto trzy A. Ogólnie okulary prezentują się tutaj bardzo ładnie estetycznie, jak widać.
I zaraz e, przystąpimy do przetestowania sobie e, tych oto okularków. E, Także wymienimy sobie później soczewki. Zaczniemy od tych soczewek żółtych. No dobrze, mamy już tutaj przygotowane sztuczne oświetlenie. Zaczniemy od tego typu lamp. A jak widać, słabiutko tutaj blokują. Spokojnie zostaniemy tutaj oślepieni. Przejdźmy teraz do kolejnej lampy. I przejdźmy do kolejnej.
Zarabiaj pieniądze i daj swoim ubraniom drugie życie. Nie ma żadnych opłat od sprzedaży, więc zatrzymujesz wszystko, co zarobisz. Vinted pozwoli Ci znaleźć innych fanów mody w Polsce, którzy wybiorą i kupią Twoje rzeczy. Sprawdź to.
Także tak to prezentuje się na tych soczewkach.
Vinted korzystają już tysiące użytkowników, więc Twoje ubrania zobaczy wielu ludzi, a Ty masz szansę sprzedać je błyskawicznie.
Dobrze, spójrzmy sobie, jak teraz sobie te okularki radzą w naturalnych warunkach. No dobrze, teraz przejdziemy do wymiany tych oto soczewek. Tutaj już mamy przygotowane innego typu, typowo przeciwsłoneczne, czarne. Swoją drogą na tym kanale już prezentowałem też inne okulary. Jeśli ktoś by chciał powrócić do tamtych materiałów, to serdecznie zapraszam. Tutaj właśnie w prawym górnym rogu powinny pojawić się odnośniki do pozostałych okularów. Ale dobrze, my przystępujemy tutaj do wymiany tych soczewek. Musimy je najpierw ostrożnie tutaj wyjąć. Dobrze. Mamy soczewki tutaj wyjęte. Tutaj mamy takie rowki, jak widać. Takie wcięcia. I w nie właśnie odpowiednio musimy tutaj te soczewki ee, założyć. Mam nadzieję, że obejdzie się bez jakichkolwiek problemów. Nie jest to wcale łatwe. <laughs> Dobrze.
Wiadomo, że teraz tutaj to zapalcuję, ale od czego są ściereczki w zestawie. Musimy tutaj dobrze to wpasować. Proszę bardzo. Właśnie już tutaj jedna jest. I bierzemy w łapki drugą. Ach, wyjmuj się z tego worka. Dobra. I wkładamy drugą. Tak jak mówię, odpowiednio tutaj w te wcięcia. A, i już. Mamy teraz już zmienione soczeweczki, a te wcześniejsze możemy sobie śmiało tutaj schować do woreczków. Fajna sprawa z tymi, z tą możliwością po prostu podmiany tych soczewek. Możemy sobie kupić różne soczewki, jak nam jakieś nie odpowiadają. No i dobrze. I w tym oto momencie e, zrobiły nam się typowe okulary przeciwsłoneczne i przejdziemy do testów. Dobrze, teraz mamy inne szkła. Zaczynamy od pierwszej z lamp. No i jak widać, w jakimś stopniu redukują.
Dzieci z kowidem na wczas przewieziono do szpitala w Szczecinie. Ci, którzy mieli z nimi kontakt, przebywają na kwarantannie.
I ostatnia z lamp.
Cześć, nowy człowieku. Magda Gessler.
Bardzo mi miło. Przyjechałem z Ostrołęki, e, ponieważ obecnie szukam pracy i, i no, nadarzyła się okazja przyjechania zobaczyć, jak wyglądają kuchenne rewolucje. Chciałem to zobaczyć, oglądam ten program praktycznie odcinek po odcinku.
Posłuchajcie, e, jak to wygląda? Mięso jest zmielone?
Tak, jest zmielone z folgarkiem.
Rozmielone? Bardzo dobrze. Kotlety mielone.
Reasumując, okulary lozano L Z sto trzy A to okulary o bardzo przyzwoitej jakości. Ja je ze swojej strony jak najbardziej polecam. Bardzo fajną opcją jest to, że właśnie możemy tutaj swobodnie sobie wymienić soczewki na takie, jakie chcemy. Jakość wykonania również jest bardzo, na bardzo dobrym poziomie. W dodatku mamy też tutaj duże, obszerne, fajne, twarde etui. Polecam jak najbardziej, szczególnie w tej promocyjnej cenie, w cenie stu dwudziestu dziewięciu złotych. No jakby były w cenie regularnej dwustu sześćdziesięciu dziewięciu złotych, to zastanowiłbym się jeszcze nad innymi okularami, ale jak najbardziej przypadły mi te okularki do gustu. No i cóż, i to by było wszystko z mojej strony na dzisiaj. Ja będę się z wami żegnał. Dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Hej.